Witam, witam, stare starsze, kolejny odcinek. Co wpadło? Wpadła taka transformatorowa lutownica. One są bardzo dobre, bo praktycznie niezniszczalne. Nie wiem, czy ona jest dobra. Widzę, że tutaj było coś lutowane, to może jest dobra, ale nie podoba mi się ten przycisk, może i tak w PRL-owskich lutownicach działał. No, PRL na 100%. No ale ona praktycznie jest niezniszczalna. Ja ją podłączę do prądu, sprawdzę mniej więcej. Zobaczymy, <clears throat> czy daje oznaki życia. Włączone jest do prądu. Nie, żaróweczka też nie daje. No, się moment by nagrzała. <clears throat> Także sprawdzę pierw tą żarówkę. Też żarówka jest dobra. Nie wiem. <clears throat> Jest też owinięta. Jeszcze stara izolacja taka. Dlaczego to owinięte jest? Bo... Aha. Wyłączyłem z kontaktu. No nic, rozbiorę ją. Widzę, że no tu są tylko zaciski do tej żaróweczki idą, no i transformator i z transformatora. No, ja już wiem, dlaczego było. Dobra, spróbuję rozebrać. Takim to też nietypowym z czasów PRL-u oczywiście śrubokrętem. Miał kilka funkcji, chociaż nie wiem, czy to PRL. A mniejsza z tym. Cała brudna ta.
Jedna śrubka poleciała. Czy nakrętka. I zaraz druga. Praktycznie one były niezniszczalne. To mogło się... O. Mamy nasz przełącznik. Tutaj to jest transformatorek, no. Wszystko ubrudzone, no ale mniejsza z tym. To jest to. No tu jest połączone. Tu jest połączone. Tu też jest połączone. Kabelki, wszystko ok. Czy to się dalej rozbiera? Nie, chyba nie. To się dalej nie rozbiera. <clears throat> No zobaczymy. Bo tu dalej jak tego to się dalej tutaj nie rozbiera. No nie, tu jest super, wszystko jest. No dobra, no zobaczymy.
Żaróweczka. Zobaczymy, sprawdzimy, czy tu w ogóle napięcie jeszcze. No to niepotrzebne. Dobra. Włączam do gniazdka. Żadnego efektu. Teraz sobie zmierzymy. Tak. No i co? No i tak jakby <clears throat> jakby nie było napięcia w ogóle tutaj. Tu powinno być 200 V. Tu powinno być 200 V, a nie ma nic. Jest 0. Przemienne, tak.
Nie, no nie. Tak jakby wyglądało, że to przewód, nie? Nie jest dobry. Zaraz zobaczymy i przewodzik. Duży mam. Ten jest. Czy ten jest dobry? No i ten też jest dobry. No dlaczego nie pokazuje? A, o, teraz. Wtyczka. Teraz tak. Teraz prąd dochodzi. Teraz włączymy. No i działa, proszę. Aż czuć teraz. Wtyczka jest, <clears throat> była luźno w gniazdku. Teraz wam to. I nie było napięcia. A tak to teraz proszę. Jeszcze raz. O, teraz jest napięcie. No i włączamy ją. Czuję, że No. Działa. Tak, a sam poczułem. Także tak, no należałoby go ją wyczyścić fajnie. Do tego użyję takiej to magicznej szczoteczki. No i co wymyśleć tutaj, żeby nie było luźno. Ona się bardzo szybko nagrzewa, także lutownica działa. To jest coś napisane. Wyłączę dla bezpieczeństwa z gniazdka. Odczytać tutaj spółdzielnia. Nie, tu jest sposób mocowania sznura. A, że to taki zawijas. Także zadowolony jestem, bo fajna sprawa i bardzo, bardzo, no troszeczkę jest na jakąś tam elektronikę to za dużo moc ma, ale do jakichś tam lutowań trochę większych jak najbardziej. Także wszystkiego dobrego, stare, starsze, pozdrawiam.